Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj będę montował tempomat w Golfie swoim. Dawno się do niego zmierzałem, chyba kupiłem manetkę i wiązkę jakiś, nie wiem, rok temu, może nawet więcej. I teraz akurat dopiero teraz znalazłem czas, żeby to zrobić. Postanowiłem, że przy okazji nagram filmik, pokażę, jak to robiłem, chociaż filmików jest mnóstwo, więc każdy, kto będzie chciał, znajdzie odpowiedź na każde pytanie, jak to zrobić i z jakim problemem można się spotkać. Ja postanowiłem, że ten filmik z instalacją podzielę na dwie części, żeby nie był długi. Dwa króciutkie filmiki. W jednym będzie montaż, czyli część mechaniczna, montaż monetki, przeprowadza rozbieranie podszybia, generalnie do momentu, kiedy dojdziemy do kostek, a później będzie część bardziej elektroniczna, elektryczna, czyli podłączenie, aktywacja, no i na koniec test, przejazd z podsumowaniem. Także zapraszam Was do pierwszej części. Lecimy z częścią mechaniczną, rozkręcamy, montujemy. Nowych widzów zapraszam do subskrypcji, wszystkich Was zapraszam do komentarza. Lecimy z tematem. No dobra, lecimy z tempomatem. Więc tak, generalnie musimy wymienić sam przełącznik tempomatu. Tutaj go nie ma, a więc musimy zmienić. I tak, trzeba zdemontować poduszkę, zdemontować kierownicę, zdemontować plastiki kolumny, zdemontować plastiki tutaj, żeby dojść do wiązek przekaźników, które są pod spodem. Zdemontować tutaj jeszcze jedną listwę. Także to idzie w pierwszej kolejności. No, zaczniemy od odłączenia akumulatora, bo będziemy odpinać poduszkę, więc na wszelki wypadek trzeba go odłączyć. Dobra, ja działam, a wy zobaczcie, jak to wygląda. Dobra, akumulator odłączyłem, lecimy z kierownicą. W Passacie pokazywałem, jak się demontuje poduszkę. W Golfie jest podobnie. Tutaj z tyłu mamy dwa otwory. Trzeba znaleźć sprężynkę i odpiąć tę poduszkę. Jak nie wam nie wchodzi śrubokręt, to do siebie i szukamy.
O, mamy jedną, a zwracamy drugą. Poduszkę mamy wypiętą. Teraz tutaj odpinamy naszą poduszkę, w sensie airbag od zasilania i gotowe. Jakby ktoś potrzebował zobaczyć, jak to jest w Passacie, to podpowiedź zaraz się wskoczy. Dobra. Teraz gwiazdką, chyba dwunastka, musimy go zblokować. O, sobie bierzemy. Dobra, dwunastkę bierzemy, wkładamy i energicznie odkręcamy. Teraz musimy ustawić koła równo. Dobra, mamy ustawione równo. Ja wyciągam, blokuję i sobie zawsze biorę marker albo czymś. Tutaj jest niby taki znacznik, ale zawsze zaznaczam markerem sobie, jak to leciało, a żeby później, jak zdejmę, mieć wszystko na miejscu. To mamy zdjęte kierownicę, także tak to wygląda. Dobra. Dalej zdejmujemy tu plastiki te, żeby dobrać się do naszych manetek, oraz zdejmujemy to spod spodu plastiki, żeby dobrać się później do przeciągnięcia instalacji tam. Także ja rozkręcam już bez gadania.
Mamy tutaj otworzone, mamy dostęp do naszych wiązek, także tu sobie puścimy później wiązkę tempomatu. Tutaj mamy zdjęte osłonki, także zostaje nam, musimy zdjąć to koło z taśmą. Trzeba uważać, żeby to nie przekręcić, żeby później to stało na swoim miejscu. Chyba ma tu blokadę. O, taką tu. Bez niego dalej niż tak się nie obraca. Ale jeśli u Was nie ma czegoś takiego, to uważajcie, żeby nie przekręcić, bo później jak zamontujecie, można ją zerwać i będzie problem. Dobra, później odpinamy kostki tu z tej strony. To jest kostka żółta, no właśnie na tej taśmy. I odkręcamy tutaj tą śrubkę i mamy wyciągnąć, i możemy wyciągnąć do siebie całość. Później rozepniemy i zmienimy tą część. No to jak mamy ściągnięte, to musimy to rozpiąć. One się zdejmują w ten sposób, przesuwając, tylko musimy tutaj tą zapinkę tak wcisnąć w tą stronę. Nie wiem, czy się tak da.
O. I tak się rozłącza. Teraz bierzemy nasz z tempomatem i go spinamy i możemy montować z powrotem wszystko. Tak to wygląda. Montujemy w zasadzie to, podłączamy, już możemy nawet kierownicę nawiesić. Zostawiamy tylko jeszcze te plastiki i w zasadzie, chociaż jak wepniemy kostkę od razu, to tutaj tą część można złożyć. W tym miejscu mamy sprawę zakończoną. Dobra, kolejna sprawa. Jak już mamy tam przy kierownicy wszystko zrobione, musimy dobrać się do puszki w podszybiu, w której jest potrzebna nam wtyczka, do której musimy wpiąć nasze przewody. Żeby to zrobić, to musimy zdemontować tutaj podszybie, czyli plastik, wycieraczki i mechanizm wycieraczek. No, a lecimy.
Oto nasza puszka. W niej mamy naszą kostkę, która nas interesuje. Przy okazji możecie wyczyścić tutaj odpływy, żeby Wam woda do środka nie zaciekała. No, także tak to wygląda. Tutaj odpinamy zaczaski. U mnie jest uszczelniona na silikon pewnie, więc ciężko będzie ją otworzyć. No ale w wszelkim bądź razie trzeba ją otworzyć, żeby dojść do naszej kostki.
W tej części to byłoby tyle. Zakończyliśmy część mechaniczną. Oto nasza stara manetka. W miejscu jest już nowa. Już w zasadzie złożyłem całą tapicerkę z powrotem. Zostawiłem jeszcze tylko dojście w podszybiu. Zapraszam Was na drugą część. W niej podłączymy tempomat, aktywujemy go i przetestujemy. Dziękuję Wam. Do następnego filmiku. Trzymajcie się, hej!